W 1975 roku te szczęśliwe dni przemieniły zmagania chicagowskiej rodziny w śmiech, który rozbrzmiewał echem w całej Ameryce. Dekady później rozpoczęła się prawdziwa tragedia. Kariery rozpadły się, doszło do tragedii, a świetlana perspektywa sławy rozwiała się dla wielu ukochanych aktorów. Dołącz do nas, by uczcić ich podróż i niezapomnianą radość, jaką wnieśli do naszej rodziny. Bernadette Stanis jako Thelma Evans. Thelma Evans jest nie tylko piękną córką rodziny Evansów, ale także uosobieniem nadziei. Miała wszystko: bystry umysł, promienną urodę i niezłomną determinację, by uciec od ubóstwa poprzez edukację. W wieku zaledwie 21 lat w 1975 roku Bernadette Stanis przedstawiła Stany Zjednoczone młodej, czarnoskórej kobiecie, rzadko widywanej w telewizji w godzinach największej oglądalności. Sukces niósł jednak ze sobą przekleństwo. Jak bardzo Hollywood kocha Thelmę. Nie chciał spojrzeć na aktorkę stojącą za nią. Dyrektorzy castingu przemienili Stanisa. Ta piękna, czarnoskóra dziewczyna, pomimo inteligencji i głębi, jakie zaprezentowała w Good Times, podczas gdy jej koleżanki z obsady brały udział w projektach takich jak Roots lub stały się znanymi na cały kraj komikami stand-upowymi. Bernadette obsadzano w powierzchownych, stereotypowych i żenujących rolach. Była utalentowana, ale branża filmowa ograniczyła ją do pewnego schematu. To odrzucenie było druzgocącym ciosem. Kiedy film Dobre czasy dobiegł końca, Stanis popadł w depresję, dręczony milczeniem telefonu, który rzadko dzwonił. W wywiadach przyznawała, że trudno jej wyobrazić sobie przyszłość w branży filmowej, w której ludzie widzieliby ją wyłącznie przez pryzmat wizerunku. Thelmy blask tej postaci kontrastował ostro z rzeczywistością jej kariery. Drzwi Hollywood zamknęły się, a oferowane jej scenariusze były uwłaczające godności, którą kiedyś reprezentowała. Ale nie chciała zniknąć. Odkrywając siebie na nowo, Stanis poświęciła się pisaniu, przelewając swój ból na książki o miłości, związkach i odporności. Jej fani, wierni jej od dziesięcioleci, z entuzjazmem przyjęli jej twórczość. Odnalazła drugie życie w nostalgicznych trasach koncertowych, programach specjalnych w TV One i na konferencjach, gdzie ludzie wciąż nazywali ją Thelmą. Imię, które kiedyś ją więziło, paradoksalnie stało się jej wybawieniem.
Teraz w wieku 72 lat Bernadette Stanis zgromadziła majątek netto szacowany na 6 milionów dolarów nie z hitów kinowych ani hollywoodzkiej sławy, ale z siły przetrwania w branży, która próbowała o niej zapomnieć. Dla jej fanów na zawsze pozostanie nieśmiertelną Thelmą. Piękną, ambitną i dowodem na to, że nawet gdy marzenia rozsypią się w pył, siła charakteru pozwala je odbudować w coś trwałego. Esther Rolle jako Florida Evans. Florida Evans to nie tylko matka rodziny Evans. Jest niezachwianym filarem, podporą rodziny. Spokojna, lecz stanowcza. Łagodna, lecz niezłomna, z wdziękiem pokonywała każdą przeszkodę. Widzowie pamiętają ją stojącą przy kuchennym stole, skrzyżowaną na piersiach z mocnym głosem, zawsze znajdującą siłę, by utrzymać rodzinę razem w świecie, który najwyraźniej zmierzał do ich rozbicia. Esther Rolle miała 54 lata w 1975 roku, kiedy wcieliła się w rolę Florydy i przeszła do historii telewizji. Przedstawiła publiczności matkę, która nie była postacią stereotypową, lecz odbiciem prawdziwego życia. Jednak rola, która przyniosła jej sławę, stała się również polem bitwy w jej karierze. Rolle nie znosił nadmiernego użycia wulgarnego humoru w filmie To dobre czasy, a zwłaszcza przesadnego przedstawienia postaci granej przez J.J. Abramsa. Dla niej to zdradziło wszystko, co serial miał reprezentować, jej protest nie został uciszony. Odeszła w szczytowym momencie serialu, wiedząc, że może ją to kosztować wszystko. Odejście z udanego sitcomu było ryzykownym hazardem. Hollywood nie oferował poważnych ról aktorkom takim jak ona, a nawet gdy w końcu dostała rolę, czy to w Lacie mojego niemieckiego żołnierza, czy później w Rosewood, jej kariera była niestabilna. Każda rola była jak walka, przypominając, że utalentowana aktorka musi ciężko pracować, aby zdobyć szanse, które inne miały łatwo. Kiedy Esther Rolle zmarła w 1998 roku w wieku 78 lat, jej majątek netto szacowano na około 3 miliony dolarów. Nie była to ogromna suma jak na hollywoodzkie standardy, ale każdy grosz został zarobiony dzięki niestrudzonej pracy. Dla fanów jej prawdziwe bogactwo leżało w sile jej postaci. Florydy Evans, roli zrodzonej z odwagi, której kreacja pozostaje podziwiana nawet po dziesięcioleciach. Jimmy Walker jako James J.J. Evans Jr. J.J. Evans uosabiał chaos w swoich neonowych strojach. Głośny, przezabawny i nieprzewidywalny tańczył na ekranie niczym chodzący fajerwerk.
Jego slogan Dynamite stał się ogólnonarodową obsesją, a w 1975 roku w wieku 27 lat Jimmy Walker stał się centrum uwagi w zabawnych momentach. Dla fanów uosabia radość, powód, dla którego oglądają program tydzień po tygodniu. Jego doświadczenie ze stand-upem przygotowało Walkera do sławy. Przed występem w Good Times walczył w nowojorskich klubach komediowych, doskonaląc swoje umiejętności komediowe aż do momentu przełomu. Jego kariera nabrała rozpędu. Gościnne występy w The Tonight Show i na okładkach magazynów uczyniły go jedną z najsłynniejszych twarzy dekady. Ale korona komedii miała też ciernie. Hollywood przykleiło mu etykietkę klauna klauna. Filmy takie jak Czy leci z nami pilot i gościnne występy w IRS telewizji tylko wzmocniły ten stereotyp. Co gorsza, nawet jego koledzy z planu nie byli zachwyceni jego rosnącą sławą. Esther Rolle i John Amos uważali, że jego postać niszczy wizerunek Afroamerykanów, a Walker stał się wyrzutkiem we własnym studiu, kochanym przez miliony, ale ocenianym przez najbliższych. Po zakończeniu programu Good Times kariera Rolle'a podupadła. Powrócił do stand-upu z trudem radząc sobie w małych lokalach, podczas gdy inni komicy jego czasów osiągali sławę. Mimo że nadal pojawiał się publicznie, jego kariera nigdy nie wyszła z cienia J.J. Evansa. Był uwięziony w roli, z której nie mógł się uwolnić bez względu na to, jak bardzo się starał. Teraz, w wieku 78 lat, Jimmy Walker nadal występuje na scenie i wciąż posługuje się sloganem, który przyniósł mu sławę, a jednocześnie go ograniczył. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi około 800 dolarów amerykańskich, co stanowi brutalny dowód na to, jak trudne mogą być problemy finansowe ikony kultury, gdy Hollywood nie pozwala im się rozwijać. Janet Dubois jako Willona Woods. Willona Woods jest uosobieniem geniuszu. Elegancka, inteligentna i dowcipna sąsiadka wniosła urok i subtelny humor do osiedla mieszkaniowego rodziny Evansów w Chicago w wieku 29 lat. W 1975 roku Janet Dubois sprawiła, że Willona stała się niezapomniana. Była powierniczką, źródłem śmiechu, a czasem osobą, która mówiła prawdę, której rodzina nie chciała usłyszeć, ale potrzebowała usłyszeć. Talent artystyczny. Dubois wykraczał daleko poza aktorstwo. Podarowała światu jeden z najwspanialszych motywów przewodnich telewizji Moving On Up z serialu The Jeffersons, a jej głos stał się ścieżką dźwiękową całej ery czarnej telewizji. Zdobyła nagrodę Emmy za dubbing w animowanym serialu Eddiego Murphy'ego The PJs i wystąpiła w uwielbianych serialach takich jak I'm Gonna Get You Sucka. Jest wszechstronnie utalentowana, wszechstronna i pełna kreatywności, ale jej kariera naznaczona była rozczarowaniami.
Po osiągnięciu szczytu kariery Hollywood rzadko oferowało jej role odpowiadające jej talentowi. Często stereotypowo postrzegano ją jako dowcipną pomocnicę, zmuszoną do powielania właśnie tych cech, które sprawiły, że Vilona była tak uwielbiana. Założyła własną Akademię Sztuk Performatywnych, aby wspierać młode talenty, ale trudności finansowe zmusiły ją do zamknięcia. Dla Dubois obojętność branży miała ogromny wpływ, a po każdym sukcesie następowała porażka. Jej największym bólem była niewidzialność. Pomimo ogromnego wkładu w historię telewizji, często była pomijana, wspominana jedynie pobieżnie, podczas gdy mniej utalentowani koledzy odnosili wielkie sukcesy. Ten lęk przed zapomnieniem podkopał jej karierę, powodując, że jej dziedzictwo było powszechnie niedoceniane aż do końca życia. Kiedy Jeannette Dubois zmarła w 2020 roku w wieku 74 lata, pozostawiła po sobie majątek szacowany na około 2 miliony dolarów. Dla swoich fanów była nieoceniona, ale dla Hollywood stanowiła kolejny przykład niedocenianego talentu. Jej głos wciąż rozbrzmiewa w powtórkach, niosąc słodko-gorzkie echo tego, co mogło się wydarzyć. Johnny Brown jako Nathan Bookman. Nathan Bookman, zarządca osiedla Evans, był częstym obiektem drwin w serialu telewizyjnym Good Times. Nazywany Buffalo Butt, był obiektem dziecięcych żartów, ale potajemnie uwielbiany przez publiczność Johnny Brown, który w 1975 roku miał 38 lat, odegrał tę rolę z takim urokiem, że nawet gdy Bookman był obiektem drwin, jego łagodna natura i dowcip sprawiały, że postać ta była niezapomniana. Zanim dołączył do obsady programu Good Times, Brown był już znaną twarzą telewizyjnych programów rozrywkowych. Regularnie występował w programie Laugh-In Rowana i Martina, a jego umiejętności wokalne i komediowe przyniosły mu uznanie zarówno w stand-upie, jak i muzyce. Jego występy w programach The Flip Wilson Show i The Jeffersons dowiodły jego wszechstronności, a w połowie lat 70. rola w Good Times sprawiła, że stał się powszechnie znany w każdym amerykańskim domu. Jednak jego kariera była pełna pechowych co by było gdyby. Początkowo Brown był brany pod uwagę do roli Lamonta w serialu Sanford i Syn, ale konflikty w harmonogramie zmusiły go do rezygnacji. Ostatecznie rolę otrzymał Demond Wilson, a Brown przyznał później, że stracona szansa prześladowała go przez lata. Często zastanawiał się, jak potoczyłaby się jego kariera, gdyby dostał rolę, która zapewniła mu sławę. Przez lata Brown był ograniczany do występów gościnnych i reklam, ale nigdy nie udało mu się wyjść z cienia Bookmana. Pomimo stabilnej pracy z trudem zdobywał główne role.
Fakt, że był zaszufladkowany do określonej roli w branży rozrywkowej oraz jego własne problemy zdrowotne ograniczyły jego możliwości, przez co pomimo niezaprzeczalnego talentu nie został należycie doceniony. Johnny Brown zmarł w 2022 roku w wieku 84 lata. Nagle po rutynowej wizycie w celu wszczepienia rozrusznika serca. Jego majątek netto w chwili śmierci szacowano na 84 tysiące złotych. Około 2 miliony dolarów amerykańskich zgromadzony dzięki kontraktom reklamowym, występom gościnnym i roli w programie telewizyjnym Good Times. Fani pamiętają go jako osobę, która potrafiła zamienić upokorzenie w śmiech, a obelgi w żarty. Janet Jackson jako Penny Woods. Kiedy Penny Woods pojawiła się w piątym sezonie programu Good Times, widzowie od razu się w niej zakochali. W 1977 roku rolę Penny zagrała Janet Jackson, adoptowana córka Willony Woods. Jej historia była niezwykle poruszająca, opowiadała o maltretowanym dziecku, które znajduje bezpieczeństwo w domu Willony. Jackson dała kreację wykraczającą poza jej wiek. Jej wrażliwość wzruszała publiczność do łez, a jej odporność psychiczna przyniosła jej aplauz. Ale Penny to dopiero początek. Janet Jackson stała się jedną z największych gwiazd w historii muzyki, sprzedając ponad 100 milionów płyt na całym świecie. Jej albumy Control 1986, Rhythm Nation 1814, 1989 i The Velvet Rope 1997 ukształtowały muzykę pop i R&B dla całego pokolenia. Wystąpiła również w filmach takich jak Poetic Justice i Why Did I Get Married, udowadniając, że jej talent nie ograniczał się do sceny. Jej kariera naznaczona była jednak poważnymi niepowodzeniami. W 2004 roku jej kontrowersyjny występ w przerwie Super Bowl z Justinem Timberlake'iem wywołał jedną z najbardziej negatywnych reakcji publiczności w historii współczesnej muzyki. Kontrakty reklamowe zniknęły, jej muzyka została zakazana, a kariera z dnia na dzień stanęła w miejscu. Przez lata niesłusznie obwiniano ją o coś, czego nie spowodowała. Jej życie osobiste również było pełne trudności, tym trzech rozwodów, przemocowych związków i uporczywych problemów z postrzeganiem własnego ciała. Presja sławy skłoniła ją do poddania się serii operacji plastycznych, które doprowadziły do poważnych problemów zdrowotnych.
Za blichtrem i blaskiem sceny kryła się kobieta, która nieustannie zmagała się z samą sobą i wizerunkiem, jaki narzucał jej świat. Dziś Janet Jackson ma 59 lat, a jej majątek netto szacuje się na 180 milionów dolarów. Pomimo blizn pozostaje ikoną muzyki, osobą, która przeżyła, a jej ból i triumf są wyryte w każdej śpiewanej przez nią nucie. Ralph Carter jako Michael Evans. Michael Evans to niski, pełen entuzjazmu chłopiec, najmłodszy z rodziny Evansów, którego elokwentne przemówienia często przyćmiewają przemówienia dorosłych. Mając zaledwie 13 lat w 1975 roku, Ralph Carter przedstawił światu chłopca mądrego ponad swój wiek, odważnie sprzeciwiającego się niesprawiedliwości. Fani uwielbiają go za niespożytą energię, poczucie humoru i za to, że jest sumieniem rodziny Evansów. Zanim dołączył do obsady Good Times, Carter był już gwiazdą Broadwayu, zdobywcą licznych nagród za rolę u Raisin. Rozpoczął również obiecującą karierę muzyczną albumem Young and in Love. W pewnym momencie wydawało się, że z łatwością zostanie gwiazdą na scenie, ekranie i w muzyce. Jednak brutalna rzeczywistość dorastania Hollywood okazała się brutalna. Po zakończeniu serialu Dobre Czasy, Carter miał trudności ze znalezieniem bardziej dojrzałych ról dla swojego wieku. Branża muzyczna nie widziała w nim nic poza wizerunkiem młodego aktywisty, a jego początkowa motywacja osłabła. Jego kariera muzyczna uległa stagnacji, a marzenia o karierze na Broadwayu zostały przyćmione przez Michaela Evansa. Popadł w alkoholizm i depresję, zmagając się z presją niespełnionych oczekiwań. Plotki o jej życiu prywatnym tylko potęgowały ten ciężar. Spekulacje na temat jej orientacji seksualnej stały się głównym tematem prasy w latach 80., wywołując napięcie w czasach znacznie mniej tolerancyjnych niż obecnie. Chociaż zbudowała życie rodzinne i nadal występowała na scenie, rany po straconych szansach nigdy do końca się nie zagoiły. Jego problemy z hazardem tylko pogłębiły jego trudności finansowe, zmuszając go do podejmowania się dorywczych prac i nostalgicznych wydarzeń. Ralph Carter ma obecnie 64 lata, a jego majątek netto szacuje się na około $1 milion. To niewielka suma w porównaniu z jego młodością. Jego historia to przejmujący przykład tego, jak szybko sława może przeminąć, pozostawiając artystę, który wciąż zmaga się z pogodzeniem tego, kim był, z tym, kim mógł się stać. Teddy Wilson jako Sweet Daddy Williams.
Sweet Daddy Williams to jedna z najbardziej aroganckich postaci powracających w serialu Good Times. W swoich krzykliwych garniturach, ogromnych kapeluszach i słodkich, a zarazem subtelnie uwodzicielskich słowach to oszust, którego nie sposób nie oglądać z przyjemnością. Teddy Wilson, mający wówczas 33 lata w 1976 roku, przekształcił Sweet Daddy'ego w potężną i niezapomnianą postać, jednocześnie zabawną i niebezpieczną. Kariera Wilsona nabrała rozpędu w latach 70. Występował wszędzie w serialach takich jak Sanford i Syn, The Jeffersons i What's Happening, zawsze wnosząc energię i charyzmę. Miał wszystko, czego potrzeba, by zostać wschodzącą gwiazdą, aktorem, którego obecność dodawała uroku każdej komedii, w której grał. Jednak Hollywood miał o nim ograniczone pojęcie. Wilson tkwił w stereotypowych rolach, nieustannie otrzymując propozycję zagrania przebiegłego oszusta czarnego charakteru. Powtarzalność była dla niego niesamowicie frustrująca. Pragnął głębi i złożoności, ale branża nie zwracała na to uwagi. Nieustanna presja związana z pracą bez artystycznego spełnienia miała poważne konsekwencje. Alkohol stał się jego cichą ucieczką. Przyjaciele wyznali później, że długie godziny pracy, ciągłe odrzucenia i nieustająca presja doprowadziły go na skraj samozniszczenia, aż do momentu, gdy udar odebrał mu życie. Wilson musiał dźwigać ciężar lat zmarnowanego potencjału. Jego nagła śmierć w wieku 47 lat zszokowała kolegów, którzy wiedzieli, że ma on o wiele więcej do zaoferowania. Teddy Wilson zmarł w 1991 roku, pozostawiając żonę i dzieci. Jego majątek netto szacowano na około 500 dolarów amerykańskich. Dla fanów na zawsze pozostanie Sweet Daddym niezapomnianym oszustem, którego pewność siebie wnosiła zarówno śmiech, jak i śmiałość do świata rodziny Evansów. Moses Gunn jako Carl Dixon. Kiedy Carl Dixon pojawił się w życiu Florydy Evans w czwartym sezonie, dał widzom rzadką szansę na zapomnienie o dobrych czasach, na nową miłość po tragedii. Carl był życzliwy, zrównoważony i dał Florydzie nadzieję na przyszłość pokonującą jej ból. Pomimo pojawienia się w zaledwie 9 odcinkach, jego związek z Florydą pozostaje jednym z najbardziej poruszających wątków w serialu. W 1977 roku Moses Gunn miał 48 lat, gdy wcielił się w Carla, ale był już znanym aktorem. Zdobywca nagrody Obie Award dał wyjątkowe występy w sztukach takich jak The Blacks i Othello, a także w filmach takich jak Shaft. Jego potężny głos i charyzma sprawiły, że był niezapomnianym i charyzmatycznym aktorem, który z łatwością zdominował scenę i ekran. Jednak Hollywood nigdy nie przyznało Gunnowi należnego mu uznania. Dyskryminacja ograniczała go do ról twardzieli lub drugoplanowych, podczas gdy mniej utalentowani biali aktorzy byli obsadzani w rolach głównych. Znosił kolejne odrzucenia, często wychodząc z przesłuchań ze świadomością, że decyzja została już podjęta, zanim jeszcze zdążył przemówić. Problemy zdrowotne dodatkowo pogorszyły sytuację. Gunn, nałogowy palacz i przewlekle astmatyk, przez lata zmagał się z dusznością między występami. Te same płuca, które pozwalały mu recytować szekspirowskie kwestie na scenie, ostatecznie go zdradziły, kończąc karierę, która powinna trwać wiele dekad. Moses Gunn zmarł w 1993 roku w wieku 64 lata z powodu powikłań astmy. Jego majątek netto szacowano na około $1 000 000, co jest skromną kwotą dla kogoś, którego talent artystyczny znacznie przewyższał możliwości, jakie otrzymał. Fani pamiętają go nie tylko z roli Carla Dixona, mężczyzny, który po raz drugi odnajduje miłość na Florydzie, ale także jako aktora z silną wolą potrzebną do ukrywania bólu związanego z niesprawiedliwą branżą. Ben Powers jako Keith Anderson. W ostatnim sezonie serialu A Good Times widzowie byli świadkami, jak Thelma w końcu odnajduje miłość u Keitha Andersona, zawodowego futbolisty amerykańskiego, którego karierę przerwała kontuzja. Ben Powers, mający 28 lat w 1978 roku, wcielił się w postać Keitha z czułością i urokiem, zapewniając fanom rzadkie, szczęśliwe zakończenie w serialu pełnym trudności. Wytrwałość w odgrywanej przez niego postaci odzwierciedlała pragnienie sukcesu samego Powersa. Zanim dołączył do obsady programu Good Times, Powers pracował jako komik i grał niewielkie role w telewizji, występował w programie Laugh-In i gościnnie w serialach takich jak Gimme a Break i Flamingo Road. Jego uroda i charyzma uczyniły z niego naturalnego idola, a Hollywood przez krótki czas uważało go za wschodzącą gwiazdę. Jednak za kulisami jego kariera zaczęła podupadać. W latach 80. Powers zmagał się z presją Hollywood i uzależnił się od kokainy. Uzależnienie w połączeniu z wyczerpującą rutyną pracy wyniszczało go fizycznie i psychicznie. Późniejsze anulowanie projektów, takich jak serial Mike Hammer po aresztowaniu Stacy Keach za posiadanie narkotyków, tylko pogłębiło jego frustrację. Role malały, a perspektywy obiecującej kariery zaczęły blaknąć. W 1985 roku Powers po cichu opuścił Hollywood.
Wiódł życie prywatne, rzadko udzielając wywiadów, ale cień uzależnienia i żalu wciąż go prześladował. Jego niegdyś obiecująca kariera stała się przykładem tego, jak szybko okazje mogą się wymknąć. Ben Powers zmarł w 2015 roku w wieku 64 lata, chorując na raka wątroby. Jego majątek netto oszacowano na zaledwie 500 dolarów, co jest skromną kwotą odzwierciedlającą krótkie życie i karierę, która nigdy nie osiągnęła szczytu. Fani pamiętają go z roli Keitha mężczyzny, który dał Thelmie Evans historię miłosną, na jaką zasługiwała, choć jego własna historia zakończyła się tragicznie.